Hej głodomory, pamiętacie jeszcze o racuchach, tych pysznych placuszkach, które przygotowywały nasze mamy czy babcie? <laughs> Za chwilę takie przygotuję, ale w mojej wersji, a podam je z przepysznym, korzennym sosem. Partnerem tego odcinka jest Mlekovita. Zaczynam od przygotowania jabłek, które kroję w dosyć grube plastry. Jabłka na racuchy można ścierać na grubych okach, można też je bardzo cieniutko pokroić, ale ja lubię, kiedy jabłuszko chrupie już gdy jem placka, dlatego pokroiłem je w takie grube paski. Następnie do jabłek, żeby moje placuszki były jeszcze bardziej zawadiackie, dodam banana. Ale banana nie kroję na kawałki, a spójrzcie, miażdżę go za pomocą widelca. Dzięki temu rozejdzie się po całym cieście. Teraz do owoców dodaję pozostałe składniki, aby powstało z tego pyszne owocowe ciasto. Oczywiście niezbędne tutaj jest mleko. Do mleka dosypuję teraz drożdży. Te instant są dużo lepsze, bo placuszki dzięki temu będą rosły podczas smażenia. Trochę soli i trochę cukru, dzięki któremu drożdże będą miały pożywkę i jeszcze szybciej będą placuszki rosły. Następnie do wszystkiego muszę dodać mąki. No i małe czary mary, żeby placuszki były bardziej odżywcze. Dodam tutaj troszeczkę płatków owsianych. Mogę zacząć smażyć. Nie, <laughs> kurczę, zapomniałem o jajku. No przecież bez tego jajka to te placki by mi się rozpadły po usmażeniu. Pokażę Wam teraz super patent na to, aby racuchy, a właściwie te placki podczas smażenia nie zasysały dużej ilości oleju. Otóż dodam odrobiny octu spirytusowego. I mogę teraz smażyć. Placki muszę smażyć na dużej ilości oleju. Chodzi o to, żeby one się wręcz w tym tłuszczu lekko zanurzyły. Teraz potrzeba odrobinę cierpliwości, aż te placuszki się ładnie przyrumienią, no i też podrosną. Jaki przecudowny zapach unosi się nad patelnią. Kocham po prostu, tak jakbym pączki smażył w tłusty czwartek. Ach, coś cudownego.
Gdy racuchy są już piękne, błyszczące i chrupiące, na samym końcu dodam do nich odrobinę masła. Dzięki temu uzyskam taki fajny, orzechowy posmak. Masło kładę na każdego racucha i czekam, aż powoli się rozpuści. Gotowe racuchy teraz odłożę na papier, aby odsączyć je z nadmiaru tłuszczu, który oczywiście zebrał się na zewnątrz placka, no bo jak ustaliliśmy, dzięki spirytusowi, a właściwie to octowi spirytusowemu, nie będą one nasiąkały wewnątrz. Mogę zająć się przygotowaniem pysznego, korzennego sosu. Na patelni powoli zaczynam rozpuszczać cukier, zamieniając go w karmel. Do tego karmelu dodam teraz odrobinę masła. Powstała cukierkowa pianka, ale przecież miał powstać sos, czyli potrzebny mi jest jakiś płyn. Tutaj mam słodką śmietankę i gdybym ją teraz dolał do patelni, to powstałby po prostu cukierek. Dlatego wcześniej muszę ją podgrzać i teraz energicznie mieszając wlewam ciepłą śmietankę. Widzicie? Dzięki temu, że ta śmietana była ciepła, nie powstały tutaj cukierkowe grudy, tylko przepyszny karmelowy sos. Bez grud oczywiście, właśnie dzięki temu, że śmietanka została podgrzana. Wystarczy jeszcze tylko go doprawić i jest skończony. A doprawię go przepyszną, korzenną przyprawą. Nieziemski, świąteczny aromat unosi się już nad patelnią. Wszędzie pachnie tymi cudownymi przyprawami. Do tego uśmiechają się do mnie jeszcze te złociutkie racuszki. Brakuje mi jedynie czegoś, co troszeczkę zrobi taką smakową kontrę w tym daniu. Myślę, że idealny będzie po prostu jogurt z cytryną. Do jogurtu wcieram skórkę z cytryny. Zimny i kwaśny jogurt jest już gotowy, czyli mogę składać moje danie. Na dno talerza wylewam jogurt, dzięki temu każdy placuszek będzie od spodu nim lekko nasączony. O. A z wierzchu wszystko obficie polewam tym przepysznym karmelowym sosem. Następnie odrobina skórki z cytryny. Ona da niesamowitego aromatu przy podaniu na stół, ale także i pięknego, wdzięcznego koloru. Truskaweczka i na to kilka listków mięty. I gotowe, ale one są chrupiące, a w środku mega soczyste.
To przecudowne wspomnienie dzieciństwa, lekko zupgrade'owane tym współczesnym karmelowym sosem. Coś niesamowitego. To właśnie jest prawdziwy comfort food. A jeżeli ten przepis Wam się spodobał i chcielibyście zobaczyć jeszcze inne nasze fajne pomysły, to zapraszam do naszego bloga Gotuję z Lewiatanem.